Dzisiaj sprawdziłem, czy opłaca się kupić mały zestaw kluczy jeszcze przed samym filmem. Osoba, która wygrała kaskę z poprzedniego filmu. A jeżeli ty chciałbyś wygrać 30 miliardów, zostaw lajka, suba i komentarz swoim nickiem.
Że dzisiaj, widzowie, gada się mega dobry odcinek, mega bogaty odcinek, no bo dzisiaj wydamy mały zestaw właśnie na Minestarze, kosztuje około 20 zł i sprawdzimy, czy w sumie warto go kupić, czy no opłaca się wydać właśnie te 20 zł na właśnie mały zestaw kluczy. No zobaczymy, ja szczerze jestem dobrej myśli, że coś dobrego nam właśnie wypadnie w dzisiejszym odcinku, bo szczerze mówiąc, ale to szczerze, chciałbym bardzo itemy, bardzo, ale to bardzo, bo mamy tak, mamy 6 kluczy do Starbucksa, jeśli nie mylę, chyba 19 do Epic Boxa, bo mniej trochę. No i powiem tak, ze Starbucksa właśnie nam dużo, dużo siana, owoc otchłani, to jest 32 miliardy, cokolwiek, szczerze, cokolwiek, bo są naprawdę dobre itemy, czy tylko ty po prostu widz chce dać donate, więc jak najbardziej po prostu przyjmę tutaj donajcika po prostu. O, ej, dobra, mega mocne itemy chce nam dać, dzięki wielkie, no to S, wielkie tutaj za itemki, dzięki wielkie. Zaraz tą klatę w sumie zaraz wystawimy, czemu tylko dzięki wielkie, napiszę mu. Ej, dobra, schowamy szybko te itemy, ale powiem tak, szczerze mówiąc, kolejny drop donate, ale ogólnie, no to dzisiaj próbujemy, no wydamy, zobaczymy, czy się właśnie opłaca wydać tutaj właśnie na najtańszy zestaw, ale jeżeli chcielibyście, żebym kupił w następnym odcinku najlepszy zestaw na serwerze właśnie, to zostawcie pod tym filmem 200 łapek w górę i w następnym odcinku wlatuje po prostu odcinek z kupowania najlepszego zestawu właśnie na serwerze. Zobaczymy, czy warto. Tam jest Lucky Block, masę kluczy, naprawdę, no jeżeli chcielibyście taki odcinek, no to mówię, 200 łapek w górę i wlatuje taki odcinek. Ale dobra, ja już właśnie w momencie przychodzę właśnie na stronę Minestara i kupimy szybko ten zestaw, no i dzisiaj się też poklepiłem oczywiście. Mam nadzieję, że coś mocnego wypadnie, mam miecz Erosa, bo niestety zginąłem znowu. Inaczej, ja po prostu daję fory tym ludziom, bo gdybym ja gram na serio, to ogólnie nie ginąłbym, ale no niestety nie było mi przykro, jak ich na przykład zabiję. Ale dobra, lecimy już kupić ten zestaw. Powiem tak, będzie naprawdę spoko. Wydaje mi się, że coś mocnego może wypaść, no chyba, że stracimy 20 zł, ale no to najwyżej mówi się trudno, nie? Dobra, ale no, ja już przechodzę i widzimy się po prostu, jak już kupię ten zestaw kluczy. 20 zł, normalna sumka tutaj, więc no. Ja lecę już po prostu kupować. Kupiłem, widzowie, kupiłem. Kupiłem mały zestaw kluczy. Miejmy nadzieję, że coś mocnego wypadnie. 20 zł pod odcinek, jak najbardziej warto. Dobra, odbieramy w takim razie. Szybko jeszcze wrzucimy ten miecz. Piszemy szybko odbierz. Dobra, mamy tak, 10 kluczy do Epic Boxa, 6 do Starbucksa. Bądźmy dobrej nadziei, że wypadnie jakiś mega dobry item. Ja naprawdę chciałbym, ale to chciałbym bardzo, żeby wypadł po prostu na mega mocny item. Szczerze, bardzo bym chciał, żeby wypadł nam jakiś mega mocny item, nie? Starbucksa i Epic Boxa. Szczerze, wydaje mi się, że może coś wypaść dobrego. Wydaje mi się też, że powinniśmy zacząć od właśnie tej tańszej skrzynki, właśnie od Epic Boxa powinniśmy zacząć. Ale dobra, z Epic Boxa szczerze, no ja tylko chciałbym owoc otchłani. Nie powiem, że nie chciałbym itemów, ale chciałbym tylko owoc otchłani, nie? Dobra, i w ogóle sobie najpierw schowamy przed wielkim otworzeniem, właśnie, żeby mieć czyste kół, bo kurde nie będzie miejsca, dobra. Wiem, że na pewno teraz każdy czeka na to, żeby otworzyć właśnie te skrzynki, więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie, serio, miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wypadnie i zobaczymy, dobra. No to co, otwieramy w takim razie, nie? Zobaczymy, co nam z tego wypadnie, dobra, pierwsza skrzynka, dobra, marchewki, nie, dobra, kilof jest dobrze, jest sobie dobrze, uwaga, totem, nie no dobra, Marchewki znowu. Owoc otchłani, 4 miliardy na plus, jest dobrze. Południe w sumie też jest dobrze. Gwiazda śmierci jest też dużo warta. Nogawice, potem i gwiazda śmierci. Ej, dobra, jesteśmy na plus, jesteśmy na plus, szczerze. Nie wiem czemu każdy pisze L, nie? Nie wiem, czemu cały po prostu czat pisał F. Nie wiem, czy pisali F. Dobra, dobra, otwieramy Starboxa. Klucze do najlepszej skrzynki na serwerze. Wydałem ten zestaw 20 zł. Miejmy nadzieję, odda. Miejmy nadzieję, że po tym jak to otworzymy, staniemy się najbogatsi na serwerze. Staniemy się graczami, którzy są właśnie najbogatsi na serwerze, którzy potrafią bardzo dobrze, wiecie, zarobić, nie? W sensie, no zarobią. Bo ja naprawdę, u mnie z kasą jest krucho, więc musiałem tutaj się po prostu wzbogacić, a już dawno chciałem taki szczerze odcinek nagrać właśnie z otwieraniem tych skrzynek. Dobra, otwieramy. Miejmy nadzieję, oczywiście tego paka znajdziecie na Discordzie. Dobra, otwieramy. Dobra, pierwsza skrzynka. Dobra, pajęczyny, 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 nie? Dobra, nie jest to za najlepszy drop. Następna skrzynka, złote jabłka. Nie, dobra, nie, dobra, to się nie dzieje. Czy wypadnie nam coś mocnego? Owoc otchłani, 16 miliardów na plus, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, dobra, dobra. Następny, smoczy odłamek, dobra, zostały nam dwa klucze. Błagam, niech coś mocnego nam wypadnie, błagam. Serio, chciałbym, żeby coś mocnego nam wypadło teraz. W tym momencie, żeby coś nam wypadło mocnego, teraz. Dobra, nogawice ptaka. W sumie aż 6 miliardów, jest dobrze i uwaga, następna ostatnia skrzynka, ostatnia skrzynka. Uwaga, czy coś mocnego nam wypadnie? 3, 2 i 1. Dobra, 24 miliardy na plus. Jest dobrze, szczerze. Nie będę ukrywał, że jest źle. Nie będę ukrywał, że jest źle, jest dobrze. Szczerze, 20 zł wydane, no i mamy w sumie 20 zł wydane, no i w sumie mamy 24. W sumie nawet bym powiedział szczerze, że z 50 miliardów na luzie mi się wydaje, że wyciągnęliśmy z tych skrzynek. Ale dobra, oczywiście, no co robimy z tymi? Selamy je. 25 miliardów, już mamy 100. No powiem tak, no opłacało się, opłacało się, nie ma co, selamy to te. No jeszcze mamy nogawice ptacha. Te nogawice ptacha oczywiście wystawimy za, znaczy tak wydaje mi się, że za, no tak 7, 6, 7 powinno zejść, więc wystawimy je prosto za 6500. Powinny, o kurde, wystawiłem je za 65 miliardów, dobra. A nie, nówka sztuka nieśmigane, wydaje, że no ktoś to kupi, nie? Tutaj wystawimy to tak za 4, powinno się selnąć na luzie. Wystawimy szybko te itemy, bo akurat no siano się przyda jak najbardziej. A wiadomo, w ogóle smoczy odłamek to wystawimy po prostu, wydaje mi się, że za 8 powinien zejść, tak na luzie. A nie masz limit na rynku, <laughs> dobra, nieważne. Wystawimy to potem, dobra, widzę, lecimy się bić, bo szczerze takie dobre itemy to aż szkoda, szkoda się po prostu nie pobić dzisiaj na serwerze. Szkoda, bardzo naprawdę szkoda się dzisiaj nie pobić po prostu na serwerze. Szkoda, że miecze nam nie dropo, ale miecze sobie już kupimy, mamy 100 miliardów, jeszcze mi się wszystko selnie, to będziemy sporo na plus, będziemy sporo na plus, nie ma co. Ja szczerze jestem dobrej myśli dzisiejszego odcinka. Wiecie, że dzisiaj kogoś zabijemy, ja razu, a nie mam potem na stręża, dobra, mówi się trudno, zaraz po prostu po skoczymy. Na tej strefie tu się każdy bije. W następnym odcinku już będę chciał iść właśnie na miodek się pobić, w następnym odcinku właśnie chciał się już na miodek pobić. Ej, tu już pierwsza osoba ginie, pierwsza osoba to już ginie, kurde i uciekł, uciekł gościu, ale gościu ma diamentowe itemy. To jest jakie hity, ej, jak mi w ogóle zastopowało w powietrzu, nie wiem, o co tu chodzi, ale było dziwne, to było szczerze, no nie powiem dziwne, nie. Bijemy tutaj następną osobę, ale gościu ma lekkie lagi. Ej, dobra, nie, musimy iść ewidentnie na spawna, szczerze, musimy iść ewidentnie na spawna, bo jak pójdziemy na spawna, to szczerze, ale to szczerze mówiąc, weźmiemy sobie te siłki, w ogóle będzie od razu, tak mi się wydaje, że lepiej, bo weźmiemy te siłki, no i będzie, no wiecie, od razu lepiej, nie? Też bym zapomniał wspomnieć, że w tym odcinku jest właśnie konkurs na pieniądze na Majstarze. Ogólnie warto stawić swój nick w komentarzu, czemu mnie dwóch dojeżdża, nie wiem, chciałem iść właśnie... Ej, dobra, Ten gość jest chyba odwalony jakiś, a mi się wydaje. Dobra, bo mnie bije dwóch, to no co dziwić, że dostaje takie masakryczne hity. No serio już mam fokus, serio już mam fokus, nie no dobra. A, no i niewidzialny blok. To jest taki niewidzialny blok, ja sobie prawie, nie wiem, kurde, mam taki niesmak, że szczerze to bym jeszcze wydał po prostu 20 zł, żeby kupić sobie właśnie, kurde, następne te kluczyki. Mam właśnie taki niesmak, ale naprawdę, no bym jeszcze je otworzył, bo fajne jest otwieranie tej skrzynek. Nie powiem, że nie spodobało mi się, bo spodobało mi się, nie będę ukrywał, nie, że tutaj otwieranie skrzynek, to szczerze jest giga, giga spoko. Możemy w sumie sobie kupić lepszy miecz, siłki wziąć, bo będzie wiele łatwiej. Nie wiem, czy mnie po prostu dociska pięciu typa, nie wiem, jest to dziwne. Dobra, gościu pod pajęczyny. No i prawie, prawie się zginął, było blisko. Nie wiem, nie bierzemy tych pajęczyn, bierzemy totemy tylko na pasek, bo innego się nie opłaca po prostu brać. Nie wiem, czy mnie w ogóle goni pięciu typa, to jest serio dziwne. Nie wiem, po prostu goni pięciu typa, jest to serio nieciekawie. Nie wiem, i gość mnie jeszcze uderzył. Ja mam 4 staki fair. Mamy 20 koks. Powiem tak, powiem jeszcze tak, nie będę ukrywał, ale kurde, przydałby się ogarnąć ekwipunek. Właśnie musiałem stręże wziąć i odłożyłem właśnie do właśnie skrzynek. Kurde, jest właśnie taka lipa, że trzeba się pobić, nie? Trzeba się pobić, ale nie zabiliśmy jeszcze nikogo, a potek na stręże wziąłem, no nieźle, dobra, trzeba te potki na stręże wziąć. Mam po prostu full EQ i tym full EQ to dużo nie zdziałamy. Palimy te buty Erosa w ogóle, weźmiemy do po prostu tego szalkera takie niepotrzebne itemy, które wiecie, które nie są totalnie niepotrzebne. Dobra, i wypijam potkę na stręże i się wklejam tutaj w gości, nie? Wypijam potę i po prostu będzie trzeba wkleić, a tutaj po prostu nikogo nie ma. Tu jest gościu w ogóle, jak najbardziej wklejam. Ej, dobra, on może mi się go udać zabić w sumie. No tutaj się właśnie drugi raz wkleja. Nie wiem czemu w ogóle na tym paku to ja mam białe tekstury, mimo że nawet przeładowuję czanki, to i tak kurde mam białe tekstury. W ogóle ja nie widzę, a widzę serce. Przez chwilę nie było widać właśnie serce, nie wiem, o co tutaj chodziło, ale przez chwilę dosłownie.
To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, stawcie koniecznie łapkę w górę, suba na kanale i wbijajcie koniecznie na Discorda, no i też napiszcie swój nick w komentarzu, bo jest do wygrania 30 miliardów. No a ja już wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, czyli jutro w sumie o 16. 200 łapek i kupuję najdroższy zestaw kluczy na serwerze właśnie. Do jutrzejszego odcinka, siema.